Tak się zastanawiam, co w ostatnim czasie było bardziej wyczekiwane? Transfer Kyliana Mbappe do Realu Madryt, a może Q and A na kanale Geomexa? Tego nie wiem, ale wiem jedno. Mbappe nie wiadomo, czy przejdzie do Realu Madryt. A odcinek Q and A właśnie nadchodzi. Właśnie sobie uświadomiłem, że nie wszyscy nawet muszą to wiedzieć. GeoMex to po prostu mój drugi kanał, na którym prowadzę sobie content taki, jaki po prostu lubię. Nie żeby było tak, że na głównym kanale tego nie robię, ale główny kanał jest już usystematyzowany tylko i wyłącznie pod FIFA, a tutaj mam po prostu luz i nagrywam to, na co mam obecnie ochotę. A nawet na czas odcinka niech sobie tutaj zostanie. Nawet otrzymałem list niczym z Hogwartu. Zdarzyło się, chociaż powiem, że to jest obecnie rzecz, nad którą najbardziej ubolewam, że zawsze mało czasu, a jednak chciałbym troszeczkę tego świata zwiedzić. Jeżeli chodzi o kraje, w których na ten moment byłem, to byłem trzy razy w Wielkiej Brytanii, a dokładnie w Londynie, w Chorwacji, no i tam przyjazdem Węgry czy Słowacja, chociaż i tak ubolewam najbardziej nad tym, że tych krajów i tak nie udało mi się zwiedzić. No bo przyjazdem to tak średnio się liczy. Chyba żadnemu youtuberowi nie da się zadać tak bardzo ogólnikowego pytania jak to. No dobra, może jeszcze poza tym, skąd wziął się pomysł na twoją nazwę na YouTubie. Słuchajcie, jeżeli chodzi o moją przygodę ze streamowaniem czy też nagrywaniem, to tak naprawdę ja nigdy w życiu nie chciałem być streamerem, zawsze ciągnęło mnie do nagrywania, a swoją przygodę zacząłem w dwa tysiące siedemnastym roku na kanale mexhd od tego, że po prostu po zakończeniu matury zawsze chciałem spróbować tego. Myślałem, że to będzie jakiś krótki epizod, szybko się poddam, no ale jednak do tej pory wytrwałem. I jestem z tego zadowolony, ponieważ kocham to robić. Na ten moment życia nie wyobrażam sobie, żebym zajmował się czymś innym, ale jakby zdaję sobie sprawę z tego, że każdy początek ma również swój koniec, więc kiedyś to na pewno będzie musiało nastąpić. Ale teraz nie chcę o tym myśleć. Wydaje mi się, że zamiłowanie to też bardzo duże słowo. Ja po prostu w jakiś sposób jestem ciekawy świata. Mega mnie to interesuje, jakie są różne kultury, jak się żyje w danym państwie i takie rzeczy jak flagi, stolice i tak dalej. Dla mnie to nigdy nie było problem z zapamiętaniem tego. Może chociażby przez FIFA, gdzie zawsze te flagi były obecne. Ale też pamiętam, że w dzieciństwie bardzo dużo czytałem różnych atlasów geograficznych, no po prostu się tym jarałem. Ale nie jestem na pewno jakiś giga dobry z tego. To po prostu taka pasja. Jeśli chodzi o samego GeoGuessera, to go poznałem głównie przez kolegę Ignacego, który kiedyś na swoim drugim kanale nagrywał codziennie takie odcinki. Mega to chłonąłem, mega mnie to jarało i dzięki temu właśnie gdzieś zacząłem sam w to grać. Oczywiście jeszcze nie na takim poziomie jak teraz, gdzie dziewięćdziesiąt dziewięć procent wiedzy to jest w głównej mierze meta, ale i tak poza metą naprawdę trzeba mieć sporą wiedzę, żeby być w to dobrym. Oprócz jeszcze kolegi Ignacego to oglądałem GeoWizarda, który jest dla mnie gdzieś topowym twórcą, strasznie go lubię. Szkoda, że teraz już tak rzadko nagrywa GeoGuessrka, ale jeżeli chodzi o content za-, zagraniczny, to szczególnie polecam GeoWizarda.
Również gdzieś tam zdarzało mi się oglądać Grafa w przeszłości, chociaż też już Graf o wiele mniej gra w GeoGuessera, ale również gdzieś był inspiracją. Więc w sumie w GeoGuessera myślę, że ze trzy lata już mogę grać. Przede wszystkim pamiętam czasy, gdy GeoGuessr był darmową grą. Nie to, że teraz jest jakiś giga drogi, no ale jednak jest. Jest to bardzo ciężkie pytanie, bo jakby ja nigdy sobie nie narzucam jakichś myśli, marzeń, ale bardziej sobie zawsze narzucałem w życiu cele, podchodząc do tego realistycznie, czyli nie, że sobie rzucam, nie wiem, dziesięć milionów subów, co jest praktycznie niemożliwe do spełnienia, ale bardziej starałem sobie podchodzić do każdej z tych rzeczy realistycznie i zakładać te cele, które mogę osiągnąć. Jeżeli chodzi o YouTube, to generalnie moim głównym, największym celem i takim prywatnym marzeniem było wbicie tych stu tysięcy subskrypcji. I to się gdzieś udało. Ale powiem wam tak szczerze, że jednak po czasie nie zmienia to absolutnie niczego. Poza tym, że w tym przycisku mogę się przejrzeć. Nie zmienia to nic, naprawdę. Chociaż mimo wszystko jest to gdzieś tam wielką, wielką dla mnie rzeczą, bo jednak osiągnąłem coś, o czym marzyłem, gdy byłem małym dzieciakiem. No dobra, może już nie takim małym, no bo jednak YouTube powstał w momencie, w którym już kilka lat miałem, ale wciąż. Takim największym moim marzeniem to obecnie jest rozwijanie tego kanału w takim stopniu, jak to idzie teraz. Chciałbym tutaj wbić kiedyś sto tysięcy subskrypcji. Więc standardowo, jeżeli chcesz gdzieś pomóc temu zwykłemu youtuberowi, to zachęcam ciebie do subskrybowania wraz z opcją dzwoneczka. Tak wiem, giga żałosne jest takie gadanie o tych subach, no ale wiecie, no jednak dzięki temu mogę się rozwijać. Mam nadzieję, że zrozumiecie. Padło mnóstwo pytań pokroju takiego, czy masz dziewczynę, czy masz jakąś pracę poza YouTube. I chciałem wam powiedzieć, że ja prywatnie oddzielam swoje życie takie zawodowe od tego prywatnego. Nigdy nie chciałem się tym dzielić, jednak w internecie chcę w jakiś sposób pozostać Mexem, a w swoim prywatnym życiu gdzieś tam Kamilem. Wiem, że to brzmi dość dziwnie, ale jednak chciałbym po prostu mieć taką prywatność dla siebie. Odpowiem jednak chociaż na jedno z tych pytań, nie, obecnie nie posiadam dziewczyny, więc możecie pisać na Instagramie. Nie, żartuję oczywiście. Ale do Instagrama też zachęcam wbić, bo też gdzieś takim moim małym celem jest trochę bardziej się tam rozwinąć. Kanał mexhd obecnie jest troszeczkę bardziej zaniedbany, to fakt, jednak myślę, że i tak tam wystarczy chociaż troszeczkę więcej aktywności, a i tak wrócimy do tego super stopnia, ponieważ jeżeli chodzi o FIFA, wbicie stu tysięcy subskrypcji w FIFA jest trochę takim wejściem na górę lodową. Nie ma już po prostu co robić. Okej, możesz walczyć tak jak P L K D o milion subów. Być może ja już mam trochę inne podejście na ten temat, bo trochę Fifą się znudziłem. Oczywiście nie martwcie się, szczególnie tutaj mówię do wszystkich fanów Fify, Ja obecnie od tej gry nie zamierzam w żaden sposób odchodzić. Obecnie po prostu mniej nagrywam, ale od niej nie odejdę. Myślę, że jeżeli chodzi o wakacje, to będzie więcej tam nagrywane. Po prostu to, jak ta firma produkująca tą grę co roku coraz mniej szanuje graczy. Codziennie, praktycznie codziennie w FIFA jest jakiś błąd i to tak głupi, tak dziecinny, wynikający jakby po prostu z niekompetencji twórców gry. No jest to wręcz żałosne. Po prostu odechciewa się trochę grać. Ale tak jak mówię, nie bójcie się, FIFA będzie ciągle nagrywana. Obecnie po prostu ten kanał bardziej mnie jara. Ty, dobra, bo ja tak w sumie sobie gadam o jakichś różnych głupotach, a nawet nie wiecie tych podstawowych rzeczy. Tak po pierwsze to nazywam się Kamil, mieszkam w Puławach, no i mam już przeszło dwadzieścia cztery lata w tym roku. Niestety czas leci zdecydowanie za szybko. Jeżeli chodzi o główny kanał, to tam z reguły będą streamy najczęściej i one będą przede wszystkim w wakacje, tam planuję naprawdę w tych streamów dużo. Obecnie też, ale te streamy są teraz rzadko, ale będą na pewno częściej i to nawet przed wakacjami. Jeżeli chodzi o streamy na Geomexie, to tego jeszcze nie wiem, kilka ich było na Twitchu, ale jakoś jednak po czasie ta platforma mnie nie jara. Nawet w momencie, w którym zgaduję jakiś kraj pokroju Nigerii i ktoś mi mówi, żebym przeprosił, to chłopie, puknij się w łeb. Nie, po prostu nie lubię zbyt tej polityki Twitcha, jest aż tak zbyt mocno nastawiona, no są wiecie, ich platforma, ich zasady, więc być może zacznę na t- YouTube'ku sobie czasem streamować tutaj, ale nie wiem, zobaczę jeszcze. No jak to z kim? Z GeoWizardem! Z Jackiem chociażbym chciał nagrać odcinek, ale chociażby z polskiego podwórka chętnie z Grafem bym coś nagrał. Myślę, żebyśmy mogli stworzyć naprawdę jakiś fajny odcinek. Ale tak szczerze planowałem zrobić jedną niesamowitą rzecz, tylko trochę boję się, że tutaj bariera mojego języka angielskiego, ki- który kiedyś naprawdę miałem nieźle opanowany, teraz jest już troszeczkę gorzej, trochę się stresuję, ale chciałbym zrobić taką serię pokroju GeoMex versus Świat, gdzie zapraszałbym chociażby amerykańskich, jakichś australijskich, czy po prostu europejskich youtuberów związanych z GeoGuessrem i gralibyśmy jakieś pojedynki. Myślę, że to byłoby naprawdę ciekawe, możecie dać znać w komentarzu, czy chcielibyście coś takiego zobaczyć, tylko jedna jest rzecz właśnie, której się boję, to tej bariery <laughs> językowej. Ale tak poza tym myślę, że pomysł naprawdę zajeb... fajny. To pytanie chyba sobie dam nawet jako tytuł odcinka, bo po prostu tyle razy, ile go zadawaliście, to jest dla mnie szokiem. Ale dobra, no czas w końcu, żebyście poznali tą odpowiedź, jaką miałem ocenę z geografii w szkole. Nie pamiętam. Nie, serio, tak jakby nie pamiętam, ale wstawiam, że miałem coś w okolicach dwójki czy trójki. Jakby wiedza szkolna w żaden sposób mnie nie satysfakcjonowała, jakby Nie, może nie chciało mi się na tamte czasy za bardzo uczyć, może miałem jakieś inne priorytety, ale z tego co pamiętam byłem raczej takim uczniem naprawdę słabym. Z tego co pamiętam nawet chyba w trzeciej klasie liceum na sam koniec miałem dziewięć zagrożeń, chyba dosłownie ze wszystkiego, ale pamiętam, że wtedy uciekałem z lekcji ile się dało. Byłem może takim trochę niegrzecznym dzieciakiem, jakby to powiedzieć. Aczkolwiek nie uważam, że wyszło mi to wszystko za złe, co absolutnie nie jest żadnym usprawiedliwieniem dla was, żebyście nie chodzili. Chodźcie, tylko najpewniej jakbym miał wam dać jakąś radę, to uczcie się tego, co najbardziej lubicie, co was mega interesuje, bo większość z tych przedmiotów i tak później w realnym życiu za bardzo wam nie da nic. Czekajcie, czekajcie. Jedyna szansa poznać Mexa wyniki z matury to właśnie to Q and A. Jeżeli chodzi o polski, sześćdziesiąt pięć procent, a nie, to jest ustny, ustny najpierw. Polski ustny sześćdziesiąt pięć procent, no chyba spoko. Angielski osiemdziesiąt siedem procent, jeżeli chodzi o część pisemną. Język polski sześćdziesiąt trzy procent, angielski dziewięćdziesiąt procent, a matematyka czterdzieści cztery procent. No, czyli tak bez szału, ale raczej nie najgorzej. No może poza matematyką. Może to zabrzmi trochę idiotycznie, ale strasznie nie lubię strzykawek, czyli wiecie, pobierania krwi. To jest w ogóle rzecz, która mnie strasznie zawsze stresuje, chociaż ostatnio byłem i nie było aż tak źle jak kiedyś, jak byłem dzieciakiem. Chyba już troszeczkę na starsze lata mi przeszło, ale wciąż tego nie lubię. Tak poza tym mam trochę obrzydzenie do wszelakich pająków, węży, nie to, że jakoś się mega boję, ale bardziej mnie to obrzydza. A jeżeli chodzi o takie rzeczy związane z YouTube'em, to najbardziej się boję tego, że kiedyś nie będę w stanie robić nawet po tysiąc wyświetleń pod materiałem. Jeżeli kiedyś dojdzie do tego momentu, to pewnie to będzie ostatni raz, kiedy będę nagrywał. Oczywiście może wtedy będę próbował gdzieś się z tego wygrzebać, ale w momencie, w którym już teraz w takim miejscu, w jakim jestem, kiedyś bym był właśnie w takim momencie życia, że nie byłbym w stanie nawet generować takich liczb, to raczej bym odszedł. Jakby co, nie mam nic do wszystkich kanałów, które robią mało wyświetleń i po prostu nagrywają sobie z pasji, ale gdzieś mnie to po prostu zawsze by bolało. W momencie, w którym wejdziesz na jakiś poziom, strasznie jest ciężko z niego spaść. W sensie nie jest ciężko z niego spaść, ale przyzwyczaić się do tego, że spadłeś. Ale na razie nie chcę o tym myśleć, żyję chwilą i cieszę się z tego, co jest. Tak, jest to jedno z moich takich malutkich marzeń, celów, które chciałbym niesamowicie zrealizować, a mianowicie właśnie zacząć nagrywać vlogi, być trochę spontaniczną osobą, wziąć kamerę, polecieć do jakiegoś kraju, nagrać coś. Myślę, że i to byłoby całkiem ciekawe do, dla was do oglądania i ja bym się z tego gdzieś tam bardzo cieszył, że udało mi się tego, te, właśnie takie rzeczy nagrywać, bo jest to właśnie gdzieś coś, co sobie wyznaczyłem i bardzo chciałbym w przyszłości zrealizować właśnie robienie vlogów. Po prostu bardziej się rozwijać w wielu płaszczyznach.
To jest raczej ciężki temat, bo jestem osobą, która lubi wiele rzeczy spróbować, jakby nie zamykam się w ramach tylko i wyłącznie jednej kuchni, ale gdybym miał coś wyróżnić, to na pewno oczywiście lubię polską, te wszystkie standardowe polskie dania, ale tak poza tym to uwielbiam kuchnię włoską oraz y, japońską chyba tak bodajże, ale to przede wszystkim ze względu na sushi, które uwielbiam, a tak poza tym właśnie wszelakie, e, wszelaką kuchnię włoską, sz- szczególnie makarony, czy też pasty. Nie mam rodzeństwa, od zawsze byłem jedynakiem. Kiedyś bardzo chciałem mieć brata, ale nic z tego ostatecznie nie wyszło, ponieważ do końca, znaczy do końca, cały czas jestem jedynakiem i powiem wam, że całkiem po czasie mi z tym nieźle. Jeżeli chodzi natomiast o zwierzę, to jeżeli śledzicie gdzieś mojego Instagrama, to zapewne widzieliście nieraz tam pieska Trisa. Natomiast jest to pies moich rodziców. Ja obecnie nie miałbym szans zająć się w jakikolwiek sposób jakimkolwiek zwierzęciem z racji tego, jaki tryb życia prowadzę. Tak, obecnie prowadzenie kanałów dwóch zajmuje mi masakrycznie dużo czasu. Powiem wam, że nawet czasami już sobie z tym nie radzę, ale nie chcę się poddawać, szczególnie na tym kanale, bo mega mi zależy na tym, żebyśmy się rozwijali. Mega się jaram nagrywając tutaj materiały, ten chill, który czuję. Jakby prowadząc główny kanał miałem gdzieś tam w głowie, że musi być tyle ludzi na streamie, musi być tyle wyświetleń pod odcinkiem, a tutaj jest chill, uwielbiam to. No i cóż widzu, dotrwaliśmy do końca. Jeżeli chciałbyś jeszcze kiedykolwiek zobaczyć Q and A w moim wykonaniu, to zostaw łapkę w górę, napisz w komentarzu pytanie, jakie chciałbyś mi zadać. No i zachęcam do subowania.